Siema widzowie, jestem Gawdzikoza i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z patyczaków. Nie wiem, czy pamiętacie, może ktoś jest tutaj ze starszych widzów i pamięta, jak kiedyś nagrywałem patyczaki. No i dzisiaj sobie też nagram, dzisiaj sobie je nakarmimy. Kiedyś, jeszcze niedawno były dwa patyczaki, ale teraz już jest trochę więcej i zaraz wam pokażę, tylko zdejmę sobie. Dobra widzowie, zdjąłem już sobie wieczko i tutaj już wam pokazuję. Tutaj mamy jednego patyczaka, tutaj mamy drugiego, tutaj trzeciego, tutaj jest gdzieś czwarty, tutaj piąty, tutaj szósty, tutaj siódmy. Spadł przed chwilą. No więc mamy ich tutaj trochę sporo, tutaj jest jeszcze ósmy, dziewiąty, tutaj nawet mamy skóreczkę. Nie, to nie jest skórka. O, tu jest. O. Mamy tutaj nawet skórkę. O, taką skórkę w patyczaku. Odłożymy sobie ją. I co? To ja już zabieram za dawanie patyczakom jedzenia. Dobra. Jesteśmy. Odkładamy to. Nie wiem, już mi wyłażą. Już mi wylazł, ale dzban. Nie wiem, ma... Wylazł tutaj. Przypał. Dobra, ogarnąłem już tamte patyczaki, więc możemy się już zabierać za samo tutaj właśnie wkładanie im listków. Mamy tutaj oczywiście leżakowały sobie listki, czyli żarcie. Są jakby co liście truskawek, więc sobie dzisiaj je... Kurde. To jest pierwszy odcinek od dawna z patyczaków, więc jeszcze za bardzo, jeszcze tak jakby gdzie indziej w ogóle nagrywam. Więc damy sobie to tutaj. W ogóle to jest pierwszy odcinek z nowym takim dużym terrarium. Kiedyś były w takim małym terrarium, ale wtedy były jeszcze małe patyczaki. No teraz też są w sumie małe, ale jest ich więcej, więc potrzebne jest większe tutaj zapotrzebowanie dla patyczaków. Potrzebujemy po prostu więcej miejsca. A jeżeli chodzi o odcinki z Minecrafta, będą się pojawiały, ale dopiero bodajże jutro. Jutro będzie jakiś odcineczek z Fortnite'cika, więc z jakiego Fortnite'cika? Z Minecrafta, więc zapraszam. Pewnie około Tam pewnie do godziny 14 powinien się już pojawić odcinek. Nie wiem, będzie pewnie seria, że będę coś tam, no nie wiem jeszcze, ale pewnie będziemy grać sobie na survivalu i nie wiem, co jeszcze będziemy robić, ale będziemy robić same fajne rzeczy, więc nie może was tam zabraknąć. Już sobie tu rozstawiam. Dobra, cyk, dobra, cyk, dobra, cyk. I ostatni. Cyk, cyk. Jeszcze myślę, że damy sobie patyki, takie znalazłem patyki, tutaj mam nóż. Będziemy sobie to ciąć. Więc z moim zdolnościami może coś ukroję. Palca. Ale cóż, nie wiem, gdzie by sobie tu takie coś walnąć. Fuck. Walnąłem tak. Dobra, ukroję po prostu. Nie mam na czym tego kroić. Czekajcie. Dobra, widzowie, jestem już w kolejnym miejscu. Tam się nie dało nic skroić, więc tutaj spróbujemy coś ukroić. Off. No, nie zabiję. Albo ja siebie zabiję. Dwie opcje są. O! Dobra, siadło. Jest. Pierwszy patyczek. Co, ukroimy sobie kilka. Zaraz wracam. Dobra, widzowie, udziewałem sobie takie trzy kawałki. I teraz sobie gdzieś umieścimy w terrarium. O, taki mały fail był na samym końcu, ale cóż, życie. Położę to gdzieś, gdzie popadnie. Cyk. Lub. No i cyk. No to co, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Czyli zachęcam do zostawienia łapki i subika na tym kanale. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Najprawdopodobniej jutro z Minecrafta i w kolejnych. Więc ja się z wami żegnam. Cześć, cześć!
Nara.